Siemanko, z tej strony mefiu i witam was w moim kolejnym filmiku, w kolejnym odcinku HS Only. I muszę was przeprosić, że nie było przez tam parę dni filmu, ale nie było... Co tam ktoś mówi? Nie słyszałem. Nie było, bo był powód, tak? Nie, że byłem leniwy po prostu i nie wrzucałem. Tak czy siak, standardowo, co drugi nietrafiony headshot rozdaje skina za 5 dolków. Odległości, o, dostał heada. Drugiego, <laughs> trzeciego. Widzieliście, to dobre WH. <laughs> No to niezły start. Już mi podejrzewałem, że nawet tu nic nie zrobiłem jeszcze. Nie podoba mi się, czemu mam losa? Ja nie mam takich problemów zwykle. W ogóle coś mnie tak oko coś szczypi, nie wiem, co mi się stało, nic tam nie mam już od wczoraj. Coś mnie tak uwiera. I'm alone B?
Da, pe semnul a intrat cu abonați.
A to jest chyba w ogóle ten nowy skin do uspa, nie? Ta, to jest tej nowej skrzynki, ja go nigdy nie widziałem w akcji jeszcze. Okej, dobra, przynajmniej jeśli mi wygrali to. O! Ostatniego fragu nie widziałem, ale ten co zginął, Road to 100 wins in a row. Słuchajcie, ja tam widziałem dziwne trzęsienie celownika. Ten mecz może być mega prosty, wiecie? Ten mecz... No i właśnie dlatego postanowiłem, że pokażę wam na początku meczyk numer 3. Tak, ponieważ dzisiaj troszkę jakby w formie zadośćuczynienia, że była troszkę dłuższa przerwa, macie to 3 meczyki w tym filmiku i w tym trzecim meczyku naprawdę były super hedziki, dużo fragów. Natomiast w tym pierwszym, no pokażę go wam później, no bo mieliśmy cheatera w teamie, a nawet przypuszczam, że było ich więcej, bo wszyscy grali bardzo, bardzo dziwnie, więc meczyk był po prostu żałosny, ale dobra, mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba, bo naprawdę heady były soczyste. I też było parę dziwnych backshotów, także już teraz was zostawiam z Mefiem drugim i have fun. No dobra, i mamy po raz trzeci CT. Jako że te mecze były krótkie, to postanowiłem zagram trzeciego. Albo I can play short or A. Two main, two main. No niezbyt dobrze to wyszło. No jak to, nie wiem, jak to mi weszło. Kurde, tak tańczę z tymi pamami. Mogłem w ciało spamować, to mi dawno zabił, nie? Nie byłoby żadnego problemu, no ale staram się te heady strzelać.
One nine. One nine.
Kurde, by to siadło. To było ładne. Mam garaż. Door.
They fire B. One vent room.
Kurde, se wskoczył akurat. Pomysł miał. No dobra, na razie stajemy w dupę ostro.
Two mid garage.
One vent room.
Side one.
Okej. <laughs> Okay. Having a stroke. Ja po prostu zbiłem venta i spamowałem smoka. Dinked under vent. Can you nade? Jak on dinked dostał? On jest do HP mid.
Oh my god. Middle.
Bombay. You can smoke T main, and I can smoke, I can molly something. But wait.
One is very low, guys.
Yeah, his side.
Nice, nice.
Nie ugram tego, nie? O, krab będzie. Ale ugrałem!
Nice.
Ale to było epickie. To było dobre, ten hedzik, kurde.
Can I have the op, bro?
Yeah. Dobra, kupuję tak CM-kę z dupy, bo oni i tak nie będą grali full w nexcie, tak w ogóle. Nie wiem, czy zauważyli to.
It's me, bro. Ventrum one. Both side.
Aha, kolejny klaczyk.
Nice.
Ale w ogóle to, jak oni to rozegrali, to taka beznadzieja jest, że to jest w ogóle się w pale nie mieści. Jeszcze potupali, że było dokładnie wiadomo, gdzie są. O, booster what?
No, no, no.
One garaż. O, garaż. Dead.
Nice.
Taki zwykły timing shot, nie? Że
One
fajny najdzik.
One mid, one mid.
Kurde. One fork. Ale już chciałem jakąś ładną akcję robić, to był ace. Nie skacz na górę tylko. No i słabo, słabo naprawdę to wymyślił. Ja tu sobie kupiłem, bo miałem poprzednią rundkę w ten sposób udało mi się ugrać, więc może i tym razem.
Yeah, both side.
Both side?
One was middle and one side. Like.
Nice.
No time.
Nie mam defa.
No defense. No run.
You sure?
Yeah.
Yeah.
You sure? Po raz kolejny się buy jakby opłacił, ale tak naprawdę bez defa okazało się, że się nie opłaciło. Can you stay alive? Kurde. No wszystko, co trzeba, siada, tylko zawsze sam jestem. Ale dobra, to jest dobra sytuacja, żeby strzelić 40. Fajnie, że gościu zawsze idzie, żeby słuchać. One side, I think.
Low, low.
Short. Nie, 3v1. Co to za odgłos? Słyszeliście to? Jak ten model tej laski jęknął. What the hell? Pierwszy raz takie coś słyszę. No dobra, mamy 23 fragi w 5 wygranych rund. Gonna be hard. So you're gonna smoke cross? We have three sets of nades. To niezłe szaleńce, widzieliście to? Co jest?
Man.
Is bomb default? Or for main?
No. Go, go, go.
Co za retardy! A, no odpowiada no, nie? Na pytanie. Kurde, to był tak prosty clutch do ugrania. Myślałem, że paka na mainie. Ja patrzyłem na radar, ale ja nie widziałem, gdzie ta paka dokładnie leży. Więc była odpowiedź no. No to nie ma się w ogóle co tłumaczyć, no sami widzieliście. Unlucky.
City.
Let's go free guys boost at least. Paka daleko. Musisz. Ale ja mam botów w teamie, no to faktycznie. Faktycznie. Fork. Close. Fork, fork, fork. No nie, no mam botów w teamie, no słuchajcie, no mam botów. No i szkoda, bo ten mecz tak ładnie mi wychodzi. Jakby mi troszkę pomogli, to by było 40, a fajnie by było strzelić 40. Ja bym nawet Galila kupił. Ale dobra, I believe, słuchajcie, I believe, że na fullu wygramy.
And
One B. What was last?
last was middle, but that was 20 seconds ago.
Sandbags? Or what? No info.
Probably connect.
Kurde, dobra, ugrywam wszystko, co się da, ale kałaszka bym przyjął tutaj. We got B? Kombi? Tam się coś widzicie? Myślałem, że to cetek. Kurde, się tu czaił faktycznie. Ci nasi są botami aimowymi, ale to już zauważyliśmy jakiś rok temu. Atlieć, no dobra, no i tu się taki comeback może zacząć. O, head jeszcze wszedł ładny.
One A. Site.
Side.
Nic.
One vents.
Więc.
Vent.
Tak jest. 34.
Nice.
Lecimy. 9-13. Standard. Zawsze tak się dzieje. Okej. Nie no, to reporty lecą. <laughs>
Car.
Nice. Dobra, patrzcie, jaki comeback robimy. No i tutaj no jako niestety fragi do nas nie przyszły. Zaraz będzie czysty duel taki.
Let's do normal boost. They don't pitch window.
No, musiałem w ciało, bo nie było angla tutaj. No i szkoda. Smoke, fragi.
One more.
Pushing mid. And
One close. Ventry. Oni znowu przez smoka zaczynają strzelać. Który to już frag?
window one short.
No, ten Flamze mnie zabił 3 razy pod rząd w tak chory sposób.
No. One pushing mid.
Wkurzy mnie ten gość, bo to było na 40, nie ten meczyk.
Oh,
Kurde no, nie ogarniają się nasi.
sorry.
No szkoda, szkoda. Ale bardziej się nie dało wykierować, nie mam do siebie żadnego oczywiście tutaj pretensji, nie mogę mieć. O niższe tym razem rangi, no ale dobra, to i tak nie ma znaczenia. W sumie nie wiem, dużo było tych pewnie non-HS-ów. Zobaczymy, nie wiem, wymyślę coś tam będziecie mieć na ekranie, ile tego jest i tak dalej. <laughs> XD. Tu mid. No to jak cheater było rozegrane. XD. To może globala dostanę po takim meczu, co? <laughs> Rangi? Supreme. No okej, mamy Miraża, ale 60 pingu, nie fajnie. Mamy Miraża i mam nadzieję, że po tych reportach, które na pewno tam dostałem, jako jeden z wielu cheaterów po prostu, nie wpadnę teraz znowu w jakiś zły trust factor.
I can flash mid if you want.
Oh, what the fuck? Default. No pięknie. I'm watching con.
They maybe run.
Dead ramp.
Just stay alive, stay alive, stay alive. Don't peek.
Ale bait zrobiłem. Ale to było dzięki mnie. Znaczy pewnie dobre heady dał? To co jest.
The eagle's on the ground, man. Kill.
Yeah, one on the ground. Two.
Two.
Underground clear.
Check.
Connector, connector. Connector, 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 connector.
Ale przeczytany, kurde. On już tak dojeżdża?
No.
Nice. Ale wjechał gość, on ma chyba no, 15 fragów nastrzelał. Nie wyciągaj tak granatów.
Check the other.
O, <laughs> nice.
Nice. Right, the other side. The other side.
Other side. Zdążę chyba. <laughs>
What the fuck was that?
Ale no scope nie wyszedł.
No scope, bro.
Na razie nie widzę, no widzicie, nawet nie muszę nikogo zabijać.
I was greedy.
Mogłem przewidzieć to. Mogłem przewidzieć, że wybiegnie, bo ten motor słychać jak leci, nie? Więc od razu by wybiegł pewnie. Under. 1 HP. 1 HP. Nice.
It might be another one, I don't know.
No, no.
What?
Purple, next time trust me, man. What the fuck?
Ja myślałem, że jeszcze w ciało go nie zabiłem. Jeszcze...
Oh, maybe not.
No i dlaczego? No dobra.
I started hurting. Sorry.
Fajny meczyk, ale fragów niedużo było. Globale i Supremy. No tu pewnie jakieś też może globale były. Także było git. Tak czy siak to już jest wszystko, więc oczywiście łapka w górę, sub, dzwoneczek. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie.